Dwa wymazy i do bazy. Już po raz czwarty studenci z całej Polski mieli okazję wziąć udział w ogólnopolskiej akcji rejestrowania dawców szpiku i komórek macierzystych. Wśród 128 uczelni znalazła się Wałbrzyska Wyższa Szkoła Zarządzania i Przedsiębiorczości. W dwóch punktach przy ulicy Wrocławskiej i 1 Maja przez jeden dzień zebrano dane od kilkudziesięciu osób, w całej Polsce od kilku tysięcy. Potencjalni dawcy szpiku i komórek macierzystych mogą uratować życie chorym na białaczkę i inne nowotwory krwi. Żeby zostać dawcą, nie potrzeba wiele wysiłku. Sprawa jest prosta, a nawet bardzo prosta.
I przez minutę z jednej strony, jedną pałeczką.
Całe badanie wygląda następująco. Specjalną dwustronną pałeczkę, która przypomina popularne waciki, przykłada się do policzków przez jedną minutę z jednej i jedną minutę z drugiej strony. Na końcach pałeczki zbierana jest ślina. Zebrane w ten sposób wymazy trafiają do specjalnych laboratoriów, gdzie określa się nasz kod genetyczny. Później, jeśli ktoś potrzebuje pomocy, porównuje się nasze DNA z DNA biorcy.
Dostaje pan telefon, jeżeli jest zgodność, która wynosi 9 na 10 albo 10 na 10 zgodność, dostaje pan telefon z zapytaniem, czy dalej pan podtrzymuje decyzję o dawstwie szpiku kostnego. W zależności od stanu pacjenta może to być przeszczep komórek macierzystych z krwi obwodowej, który trwa 4 godziny, oraz hospitalizacja przez 2-3 dni w szpitalu i to jest już zabieg dosyć poważniejszy, bo pobranie szpiku z talerza kości biodrowej. Powtarzam, że z talerza kości biodrowej, nie kręgosłupa, bo to wszystkim się kojarzy z kręgosłupem, prawda? Wszystkie takie formalne sprawy, jak zwolnienia z pracy, wszystko jest organizowane przez fundację. Tak naprawdę wystarczy się tylko wstawić, wszystko jest organizowane. Oczywiście, jeżeli chodzi o pobieranie komórek macierzystych z krwi, to poprzedzają to badania, poprzedza to branie przez tydzień hormonu wzrostu, który pozwala na wzrost komórek macierzystych, żeby ich było więcej przy pobraniu.
Dawcą może zostać właściwie każdy. Selekcji nie ma, są tylko określone warunki do spełnienia. Wiek do 55 lat, dopuszczalna niewielka nadwaga i brak poważnych chorób, chyba że są już wyleczone.
Tak jak mieliśmy w tamtym roku nazwę dwa wymazy i do bazy, teraz mamy, to mieliśmy dla kogoś to 5 minut, dla kogoś całe życie. I faktycznie tutaj się naprawdę spędza 5 minut i naprawdę zachęcam do rejestrowania się jako potencjalny dawca.
Między dwiema filiami Wałbrzyskiej Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości, gdzie rejestrowano dawców, zapanowała atmosfera pozytywnej rywalizacji. Kto ma więcej? W tym roku wygrał Sobięcin.
W tym momencie mamy 26 osób zarejestrowanych, żadnych wykluczonych. Jest troszkę z ludzi. W porównaniu z zeszłym rokiem jest to dużo w tym miejscu. Tak, bo na ulicy, tam jest Wrocławska, tak? Było więcej w zeszłym roku.
Studenci, tutaj studenci.
Tylko w tej edycji zarejestrowano około 60 osób. Do punktów pobrania przychodzili nie tylko studenci, którzy akurat mieli zajęcia. Przychodzili też ludzie z zewnątrz. Każdy mówił, że chce pomóc. Tylko tyle i aż tyle.
Żeby pomóc, no na pewno, żeby komuś pomóc, żeby no co, żeby jeżeli ktoś potrzebuje tej pomocy, bo umiera, bo najczęściej jest prawda, że to ktoś umiera, to już nie ma innego
Żeby pomóc.
Tak, to już jest wyrok śmierci.
wyjścia, prawda? Więc ratujemy życie.
A dużo się mówi właśnie o tych komórkach macierzystych, nie? Teraz. Więc skoro jest taka potrzeba i możemy, to dlaczego nie?
I jest możliwość, i jesteśmy przy okazji, to dlaczego nie?
Honorowym patronem akcji został Dawid Podsiadło i jego zespół Curly Heads. W efekcie akcja Dwa wymazy i do bazy zaowocowała ponad 16,5 tysiąca zarejestrowanymi dawcami szpiku. W przyszłości planowane są kolejne edycje.
Dwa wymazy i do bazy, by pokonać raka krwi.
My, Curly Heads, jesteśmy na tak!
Jesteśmy na tak.